Witam szanownych widzów. Długo wyczekiwane oświadczenie Carlsena ujrzało już światło dzienne. Pierwsze wyszło oświadczenie FIDE, z którego się no, za dużo mądrych rzeczy nie dowiedzieliśmy. Teraz głos zabrał Magnus Carlsen. Z jakiegoś powodu powie- powiedział, że chce się wypowiedzieć po tym turnieju, który komentowałem, co grał Duda z serii Meltwater Champions Chess Tour. I powiem wam, że no, mocne rzeczy tutaj zostały powiedziane, ale jednak jest parę rzeczy, co mi się nie podoba. Całość będzie oczywiście przetłumaczona na chess kropka com Polska, ale że wyszedł tutaj newsik szybko, a chess kropka com Polska, cała ekipa grzeje się na plaży w Meksyku, to nie będę tutaj tłumacza poganiał. Więc no, macie mnie, niestety. Więc tak, drogi szachowy świecie, w Sinquefield Cup podjąłem decyzję, której nie, podejwa- nie podejmowałem nigdy wcześniej, czyli wycofałem się z turnieju po rundzie trzeciej, po przegranej z Hansem Niemannem. Tydzień później podczas turnieju Champions Chess Tour poddałem partię z Niemannem po, rozegra- po zagraniu zaledwie jednego posunięcia. Wiem, że moje działania są frustrujące dla wielu członków szachowej społeczności. Ja też jestem sfrustrowany. Chcę grać w szachy. To powiem wam, że jest dosyć istotna kwestia, ponieważ wbrew pozorom wielu zawodowych szachistów nie ma frajdy z grania w szachy. W sensie, no tak jak wiecie, ludzie chodzą do takiej normalnej pracy, która im się nie podoba. Tak samo jest naprawdę duże grono szachistów, którzy grają, no bo po prostu nic innego nie umieją. Więc to, że mistrz świata rzeczywiście chce grać, cieszy się dalej tą grą, to jest naprawdę coś bardzo, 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 bardzo fajnego. Chciałbym kontynuować granie w szachy na najwyższym poziomie w najsilniejszych turniejach. Wierzę, że oszukiwanie w szachach to bardzo duża sprawa i duże zagrożenie dla naszej gry. I to jest zdecydowanie prawda, co tutaj mistrz świata powiedział. Wiecie, bo oszukiwanie w jakichś takich sportach siłowych, no to żeby tam oszukiwać, to trzeba rzeczywiście umieć. Trzeba po pierwsze mieć jakiś tam specyfik, który coś tam podniesie wydolność, czy tam pomoże mięśniom się regenerować, czy cokolwiek, który jeszcze nie jest zakazany. Albo trzeba mieć jakiś środek, który jest zakazany, ale się go bierze i się wyczyści z niego organizm przed jakimiś testami i tak dalej. Więc ogólnie sporo zachodu. Natomiast w szachach oszukiwanie no niestety jest banalnie proste, bo y, bierzesz telefon, pobierasz Stockfisha, pakujesz telefon w gacie, idziesz do łazienki, sprawdzasz, co, co trzeba zagrać, y, no i niestety coś takiego, no to po prostu może zrobić każdy. No i oczywiście większość oszukujących debili bardzo szybko wpada, No ale jeżeli za oszukiwanie weźmie się ktoś, kto bez oszukiwania jest silnym zawodnikiem, no i jeszcze podejdzie do tematu w jakiś sprytny sposób, no to kogoś takiego naprawdę bardzo, bardzo ciężko będzie złapać. No tym bardziej, że tak jak to już mówiliśmy sobie w poprzednich częściach, sędziowie podchodzą do tematu kontroli antycheatingowych i ogólnie pilnowania reguł, no dosyć miernie, krótko mówiąc. Dodatkowo wierzę, że organizatorzy turniejów szachowych i wszyscy, którzy dbają o szachy i kochają tę grę, powinni na poważnie rozważyć wzmożone środki bezpieczeństwa i metody wykrywania oszustów szachowych. Więc powiem wam tak, pierwsza sprawa, która mi się tutaj rzuca w oczy, jakieś wzmożone środki bezpieczeństwa, nie? To każdy tutaj myśli, no tam przeszukania, jakieś zagłuszacze sygnałów i tak dalej. Ale nie, coś takiego na ten moment nawet nie jest potrzebne. Wystarczy trzymanie się tych prostych reguł, czyli żeby sędzia pilnował, że szachiści nie gadają z kibicami w, te, w trakcie, w trakcie rozgrywania partii, żeby była jakaś szatnia, gdzie trzeba zostawić telefon i tam jakieś inne urządzenia elektroniczne i tak dalej, żeby toalety były raz na jakiś czas w trakcie rundy sprawdzone, czy ktoś tam pod muszlą czegoś nie schował, czy coś takiego. Więc tego typu proste rzeczy. A jeżeli to będzie zrobione, to już mamy odsiane trzy czwarte oszustów szachowych, bo tak jak mówię, większość oszustów szachowych działa w bardzo prymitywny sposób. A, a jeżeli mówimy o jakichś tam zagłuszaczach sygnału, czy tam jakichś, nie wiem, turbowykrywaczach metali, to tego typu akcje to wiecie, na meczu Mistrzostw Świata, turniej kandydatów, te, tego typu rzeczy, no bo w szachach nie ma takich budżetów, żeby tego typu środki bezpieczeństwa były stosowane tak powszechnie. No ale to domyślam się, że Carlsenowi chodzi po prostu o te turnieje y, dużego kalibru, w których to on gra. I teraz lecimy dalej. Kiedy Hans został zaproszony w ostatniej chwili, ponieważ on był na zastępstwo zaproszony do Sinquefield Cup, poważnie rozważałem wycofanie się z turnieju. Finalnie zdecydowałem się grać. Czyli zobaczcie, że tutaj Carlsen, no naprawdę te podejrzenia, podejrzenia czy wiedzę właściwie ma potężną, że aż chciał się z, tu, z turnieju wycofać. No finalnie zdecyd... właściwie to jest pewna ciekawa rzecz, która mnie zastanawiała, jak przeczytałem to oświadczenie. Czy to on się tak zastanawiał, żeby się wycofać, no i później przegrał, no to taki, wiecie, gwóźdź do trumny i rzeczywiście się zdecydował wycofać, czy może to było zaplanowane, że się wycofa, bo to, to zrobi większe dymy. No nie wiem. I teraz dalej. To jest, to jest bardzo mocne. Wierzę, że Niemann oszukiwał więcej i, z, z, i do tego niedawno w stosunku do tego, co publicznie przyznał. Czyli przypomnijmy, Hans przyznał, znaczy przyznał, no to jest takie kurde, bo ja zszokowany byłem, jak część środowiska szachowego tak go zaczęła wręcz wielbić. No zobaczcie, jaki tutaj się przyznał publicznie, powiedział, że rzeczywiście oszukiwał na tym chess kropka comie. No ale kurde, to jest żadna sztuka się przyznać, kiedy już zostajesz złapany za rękę i zostałeś za to skazany. No to nie jest nic specjalnego. Czyli tutaj Carlsen jednoznacznie twierdzi, że mm, po pierwsze to, to nie były odosobnione przypadki, I, i że to oszukiwanie wystąpiło niedawno, a nie tak jak Hans mówi te, te par, parę lat temu, tak? No dobra, no to lecimy dalej, bo tutaj mam pewne wątpliwości, ale to później wam powiem, o co chodzi. Jego progres w szachach na żywo był niezwykły, a podczas całej naszej partii w Sinquefield Cup miałem wrażenie, że nie był całkowicie skupiony na grze w krytycznych momentach. Kiedy ogrywał mnie czarnymi w sposób, no, który potrafi, potrafi tylko kilku mistrzów. I ta gra zmieniła, zmieniła moją perspektywę. No dobra, koślawo wam tu opowiedziałem, ale chyba wiadomo, o co chodzi. Więc tak, jeżeli chodzi o ten progres sam w sobie, to tutaj trzeba oddać Hansowi, że, że musimy wziąć pewną poprawkę, ponieważ mieliśmy dwa dosyć niezwykłe lata, to znaczy właśnie ta pandemia, kiedy to tych turniejów było naprawdę niewiele, więc no, Niemann rzeczywiście zrobił ten postęp ogromny, ogromny, z dwa tysiące pięćset na dwa tysiące siedemset. Natomiast są też inni te, tacy zawodnicy, którzy dużo, dużo trenowali, młodzi, zdolni, trenowali przez te dwa lata, bardzo, bardzo mało grali, no i teraz zyskują na turniejach ogromne ilości rankingu. No co by się nie zdarzyło, no bo gdyby trenowali, grali, trenowali, grali, no to ten ranking by im pomału rósł. No a że trenowali, a nie grali, więc siła gry wzrosła, a ranking został, no to przez to zyskują teraz dużo, dużo na rankingach.
I teraz tak, jeżeli chodzi o to, że Carlsen miał wrażenie, że Hans nie był w pełni skupiony na grze, no to znowu, no z jednej strony okej, no bardzo jest dziwne, że ktoś nie, nie skupiony o grę Carlsena, no ale to też ciężko jest tak czytać zawodnika, no bo wiecie, zestresowany ktoś może być i tak dalej, a też ka- każdy w inny sposób myśli. Na przykład ja kiedyś oglądałem relację z turnieju szachowego, gdzie grał Iwańczuk, no to myślałem, że Iwańczuk to w ogóle jest taki świr szachowy, mega, mega, mega fajna osoba. I tak myślałem, że on sobie chilluje na turnieju, bo on robił coś takiego. Ręce za głowę i się tak opierał i gapi, gapił w sufit, nie? No i mówię, ale kurczę, tam leszczy ogrywa w ogóle na chillku, tego się praktycznie nie skupia. A finalnie go w wywiadzie zapytano, co on tak sobie leżakuje w trakcie partii, a on powiedział, że figury na szachownicy mu przeszkadzają, więc on sobie woli liczyć warianty nie widząc szachownicy i dlatego się w sufit gapi, nie? Także no znowu, to, to jest taka shaky shaky. Taki shaky shaky argument, bym powiedział. Dobra, więc lecimy dalej. Musimy coś zrobić w sprawie oszukiwania. I, i tutaj Carlsen stwierdza, że nie chce grać z zawodnikami, którzy oczy, oszukiwali regularnie w przeszłości, ponieważ nie jest w stanie stwierdzić, do czego są zdolni w przyszłości. No i rzeczywiście tutaj jest bardzo dużo na rzeczy, ponieważ jeżeli ktoś, nie wiem, no oszukiwał raz w wieku dwunastu lat, no dobra, młody, głupi, diabełek mu tam podpowiedział, no zachował się bardzo niedobrze, odbył swoją karę, spokojnie gra. No ale jeżeli jest łapany raz, drugi, trzeci, czy tam czwarty, no to już istnieje duże prawdopodobieństwo, że raczej w tym świecie szachów nie powinien mieć swojego miejsca. Czyli tak jak widzicie, tutaj Carlsen zrównuje te przestępstwa internetowe do tych przestępstw na żywo, co mi się wydaje bardzo dobrym podejściem. Ja w sumie nie do końca rozumiem, dlaczego mm, ludzie tak nonszalancko podchodzą do tych gier internetowych, no bo oszustwo jest oszustwo, tak? Tym bardziej, że w tych turniejach internetowych naprawdę są ostatnimi czasy, odkąd się pandemia zaczęła, naprawdę niemałe, niemałe nagrody, niemałe pieniądze. Ponieważ tak jak teraz mamy Mistrzostwa Globu na chess kropka comie, turniej internetowy, za pierwsze miejsce dwieście tysięcy dolarów. Największa w ogóle nagroda, mm, największa nagroda mm, wśród wszystkich turniejów szachowych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Także no, widać, że te internetowe eventy są naprawdę coraz to coraz powa- poważniejsze. I teraz, i teraz właśnie jest ten ostatni paragraf tego całego oświadczenia i te, ten mi się no, no nie podoba, krótko mówiąc, co, co mam wam powiedzieć. Ponieważ tak, tutaj Carlsen pisze w ten sposób. Jest dużo, wię- dużo więcej rzeczy, o których chciałbym powiedzieć. Niestety na ten moment mam, jestem ograniczony w kwestii tego, co mogę powiedzieć o Niemannie bez jego pozwolenia. Więc no tutaj jest jakaś rzecz, która no jest bardzo niezrozumiała dla mnie. W sensie, co to są niby za rzeczy, o których Carlsen nie może powiedzieć bez pozwolenia Niemanna. No to mi się trochę nie podoba, no bo wiecie, no Carlsen wyjeżdża tutaj z ostrymi oskarżeniami, ciągle tam jest mówione, że powie, powie, powie. No i tak szczerze, no to tutaj myślałem, że dobra, będzie bach, pierwszy dowód, bach, druga poszlaka, coś tam i, i że to będzie coś takiego, a nie takie gadu-gadu. Chyba że, chyba że, tak jak czytaliśmy w tym oświadczeniu FIDE, no bo FIDE napisało, że tam czekają na jakieś dowody, więc być może to no Carlsen przekazał te dowody, a po prostu, żeby nie ułatwiać Niemannowi jakiejś ewentualnej obrony, to nie chcę mówić dokładnie, co to są za te dowody. No nie wiem, bardzo, bardzo tutaj dziwna sprawa. Jeszcze myślałem sobie nad dwoma innymi rozwiązaniami tej zagadki. Po pierwsze, być może Hans w jakiś sposób współpracował z Carlsenem, przykładowo był jego sparring partnerem. Na przykład Dubow w, w ten sposób współpracował z Carlsenem, że no, pomagał mu się przygotowywać do różnych ważnych za- zawodów, no i też grali sobie sparingi. A Dubow, no to tam ranking dwa tysiące siedemset z groszami, no więc powiedzmy, że siła gry zbliżona, więc może przy tych jakichś sparingach jakieś tam oszu- oszukiwanie zachodziło, czy też może przy tych sparingach Carlsen i tam analizowali sobie partię, to wtedy Carlsen wyczuł, że może coś jest na rzeczy, że on za bardzo nie, nie potrafi wytłumaczyć, o co mu chodziło. No, co, coś takiego sobie pomyślałem. To, to wydaje mi się ekstremalnie mało prawdopodobne. Bądź też drugie wyjaśnienie jest takie, że Hans gdzieś tam dyskretnie został złapany na jakimś oszukiwaniu w którymś z turniejów z tego Meltwater Champions Chess Tour, z tego cyklu.
I że przykładowo tam mieli jakieś poszlaki na niego, no i go skonfrontowali, no i na przykład powiedzieli, że jeżeli się przyzna i, i, i powie, jak tam oszukiwał, no to że wtedy na przykład publicznie tych dowodów nie pokażą, czy coś takiego. No nie wiem, to są takie dwa wyjaśnienia, które mi tutaj przyszły do, do głowy. Innego, inne, innego mądrego mm, argumentu nie, nie, nie wymyśliłem. No nie wiem, możecie dać znać w komentarzach, o co tutaj Carlsenowi może chodzić, no bo no jest taka duża draka, nie? W sensie Carlsen no poleciał z tym Niemannem na ostro, więc no co to tam mogło zajść, że, że Carlsen <laughs> będzie czekał na pozwolenie od Hansa, żeby o tym powiedzieć? Nie wiem, bardzo dziwna, bardzo dziwna sprawa. I teraz dalej Carlsen pisze. Na ten moment mogłem, mogłem tylko mówić moimi, mo, moimi czynami. I, I te czyny myślę, że jednoznacznie pokazały, że nie chcę grać w szachy z Niemannem. Mam nadzieję, że prawda w tej kwestii wyjdzie na jaw, kiedykolwiek to miałoby być. No i tutaj Magnus Carlsen, aktualny mistrz świata, już niedługo. Powiem wam, że to oświadczenie, mocne są słowa, mocne tutaj słowa padły rzeczywiście, natomiast dalej nie wiadomo, o co dokładnie temu Carlsenowi chodziło. Wydaje mi się, że Carlsen, rozkręcając taką, taką drakę, to powinien to mm, rozwiązać w inny sposób. I tutaj wpadły mi do głowy dwa pomysły, jakby mógł, jakby mógł to zrobić. Czyli pierwszy, mógłby powiedzieć tak. Hans oszukiwał tutaj, oszukiwał tutaj, został y, złapany na chess kropka comie, więc jest jednoznacznie oszustem, ja z takimi leszczami grać nie chcę, no i koniec, nie? I tutaj jakby jest sprawa jasna. Y, czy ktoś się zgadza z takim podejściem, czy ktoś się nie zgadza z takim podejściem, to jest oczywiście inna sprawa, no ale jakby argument jest prosty, logiczny, wiadomo, wiadomo o co chodzi, nie? No i Carlsen też nie mówi, żeby go ukarać, żeby go wyrzucać z turniejów, tylko mówi, ja z tym gościem nie będę grał, ma do tego prawo, tak? Może sobie grać z, z kim chce. I to, to wydaje mi się, że byłoby ok rozwiązanie. Drugie rozwiązanie, ostrzejsze, byłoby takie, że właśnie rozkręcił tę drakę, no i mówi, dobra, tutaj tego i tego publikuję wszystko co i jak. No i wtedy właśnie zamiast takiego oświadczenia, no to wrzuca. Tutaj mamy wycinek, gdzie tam sędzia zobaczył, że Hans, nie wiem, ma telefon gdzieś zaraz za kamerą, myślał, że nie widać, a było widać. Albo że tutaj mam jakąś tam a, ana- analizę, że było oszukiwane czy coś takiego. Albo tutaj, nie wiem, poprosiłem kolegę, żeby obserwował, w którym momencie danej partii Niemann poszedł do kibelka i jaki ruch później zrobił. I zgodność tych ruchów po wyjściu z kibelka z, z rekomendacjami Stockfisha. W sensie, wiecie, no po prostu przedstawienie tych dowodów, bo tak na ten moment, no to właśnie jest taka bardzo dziwna kwestia, bo wiadomo, że Hans właśnie oszukiwał raz, oszukiwał drugi, no i Carlsen teraz mówi, że y, oszukiwał znacznie więcej. No na logikę ma to bardzo dużo sensu, prawda? No bo jeżeli ktoś dwa razy został złapany, no to no raczej to nie były dwie partie, w których oszukiwał, tak? Bądź dwa turnieje, w których y, oszukiwał, tym bardziej, y, jeżeli chodzi o utytułowanego zawodnika. No bo wiadomo, że jeżeli to jest jakiś no-name, który zagrał dziesięć tysięcy partii na Chess kropka comie i, i, i ma ranking tysiąc dwieście, a nagle zaczyna grać na dwa tysiące pięćset, no to to jest jasna sprawa, nie? Ale no jeżeli to gra arcymistrz i tam z dwa tysiące pięćset progresuje na dwa tysiące siedemset, no to takie rzeczy rzeczywiście się zdarzają. Rzadko to rzadko, ale geniusze szachowi od czasu do czasu na scenie się pojawiają. Także mega jestem ciekaw, jak tutaj temat zostanie dalej pociągnięty. No bo na ten moment to kurczę, Carlsen tutaj no i oskarżycielem, i sędzią, i, i katem, <laughs> że tak powiem, w jednym jest. No bo wiadomo, jeżeli organizator turnieju ma do wyboru e, zaprosić Carlsena albo zaprosić Niemanna, no bo Carlsen nie chce grać z Niemannem, więc dwóch w tym samym turnieju nie będzie, no to wiadomo, kogo organizator turnieju wybierze. Także wydaje mi się, że tutaj nie do końca poprawne podejście ze strony Carlsena, chyba że rzeczywiście na przykład jakaś, nie wiem, umowa poufności za niedługo wygaśnie albo za parę lat i wtedy tam Carlsen powie dokładnie, o co chodziło. No nie wiem, bardzo dziwna sprawa i muszę szczerze powiedzieć, nie jestem usatysfakcjonowany tym, yy, tym oświadczeniem. No dobra, także cóż, dajcie znać, yy, co sądzicie o tym oświadczeniu. Dokładne tłumaczenie też opublikujemy na Chess kropka comie, ale tak wiecie, chciałem gorącego newsa wam nagrać, jak tylko zobaczyłem. Także idę smażyć się na plaży albo też coś zjeść i widzimy się po powrocie z dorocznego spotkania pracowników Chess kropka comu w Meksyku. Także dzięki za uwagę i popa widzowie.